Z okazji zbliżających się świąt w imieniu własnym oraz wszystkich członków Studenckiego Koła Naukowego Żywienia Klinicznego chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Przysyłam Wam moc radości oraz spokoju ducha. Mam nadzieję, że pomimo tej trudnej sytuacji uda Wam się spędzić te święta w ciepłej, rodzinnej atmosferze, nawet jeśli to by miało być tylko spotkanie wirtualne. Ponadto chcielibyśmy Wam również życzyć
Rozwijania swoich pasji i zainteresowań oraz dużo energii na realizację marzeń.
Jak najwięcej szczęścia, radości oraz żeby nigdy nie opuszczał Was dobry nastrój.
Zdrowych i spokojnych świąt spędzonych w gronie najbliższych, którzy otoczą Was ciepłem i miłością w ten świąteczny czas, oraz udanej wigilijnej kolacji.
I oczywiście, jako osoby interesujące się żywieniem klinicznym, w naszych życzeniach nie zapominamy o wszystkich osobach z Polski czy całego świata, którzy z różnych przyczyn i chorób nie mogą w tym czasie doustnie spożyć potraw wigilijnych.
Prawdziwie świątecznych świąt, zimowych na zewnątrz, ale ciepłych w sercu, miłości od ludzi wokół, spokoju oraz radości.
Żebyśmy uczcili naszego wewnętrznego krytyka i perfekcjonalistę, żeby nasze święta nie były najpiękniejsze, bo wyglądają jak wyjęte z Instagrama, tylko dlatego, że są nasze i dlatego, że my je przeżywamy takie właśnie, jakie są. Wszystkiego dobrego.
Wesołych świąt!